Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś budujemy dom wraz z dodatkiem Wyspiarskie Życie. Przypominam o subskrybowaniu mojego kanału oraz lajkowaniu moich filmów. A tymczasem smacznego oraz miłego oglądania. No i dobra, mamy już grę. Już mam wpisane pieniądze. Może bym zaczęła od fundamentów. Płaski kwadrat, to jest fundament. Mam nadzieję, że to jest fundament, czy to jest platforma? Nie, to chyba to. Dobra, ogólnie mam taki pomysł. Tutaj ogólnie już się przeniosłam z, no, kotami. Ogólnie też śmieszna sytuacja, bo przez tą przerwę, gdzie mnie nie było, Mavi okazała się Marvelem. Długa historia, ale jest to jednak kocur. I mamy jeszcze jednego kotka. Nazywa się Disney. <laughs> Jest to kotka z Wisłoucha. Może tak wam pokażę w grze, jak ona... O Jezu. Jak mniej więcej nasze koty teraz wyglądają. Tu poznajcie Disney, a tu Marvel już urósł i wygląda mniej więcej w taki sposób. Dobra, pomysł mam taki, żeby zrobić no ten fundament. Dobrze, że to jest ogólnie darmowe. <laughs> Ten fundament cały. I chciałabym zrobić taką właśnie chatkę na wodzie. Wiecie, o co mi chodzi, ale też nie za dużą. Coś takiego właśnie podłużnego. Być może jeszcze tu dodać jakiś fundament. O, dokładnie coś takiego. Mm, może jednak to sobie zwężymy, bo nie mamy aż tyle pieniążków. No, troszkę to wygląda jak taki pomost, ale mniej więcej właśnie coś takiego chciałam zrobić. Ewentualnie później się to będzie wszystko zmniejszało. Aha, z wyspiarskiego życia nie ma? Myślałam, że z, wys- z wyspiarskiego życia będziemy mieli fundamenty z pali właśnie. Jak już mamy te fundamenty, chociaż... No nie, no właśnie wyspiarskie życie mi się kojarzy z takimi fundamentami. Chciałabym je wykorzystać jednak. Też muszę się zastanowić, w jakich kolorach ch- chcę ten domek. Może właśnie w jakichś takich jasnych, jaśniejszych. Też zobaczę mniej więcej, jak tutaj mają domy. Czekajcie, muszę na tabie dojść tam. No tu mamy taki ciemny domek raczej. I też widzicie te fundamenty z pali. Tu mamy te zwykłe fundamenty z dodatku, ale też śliczny domek. Mm-hmm. Tu mamy znowu fundamenty z pali, no i widzicie, i to jest takie głupie z pomieszanym. O, to taki płot nowy, czy co to jest? A, bo to jest chyba makieta, być może. Śmieszne, bo on mi w sumie przypomina ten taki standardowy domek z Wierzbowej Zatoczki, tylko no z piętrem. No dobra, mniej więcej już się zainspirowałam. No i jednak stawiam na te fundamenty. Tylko no na razie zrobimy jakieś takie jasne, wiadomo. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam w praniu. Chciałabym to, żeby jednak było o troszkę wyższe, żeby już się fundamenty zaczynały na piasku. Schody ja bym z chęcią wzięła te, bo tak, dobrze pamiętam, mają tutaj ten wzorek fajny, też bym chciała Go po prostu wykorzystać. O, jest nawet taki jaśniutki. A zobaczymy, czy coś będzie nam pasowało do fundamentów. Mniej więcej takiej kolorystyce. I to chyba właśnie jest to. Dobra. Już schody kosztowały swoje. I jeszcze się zastanawiam, czy chcę mieć tu jednak wejście, czy te schody zrobić, nie zrobić z tej strony. Tylko może o, właśnie coś takiego. Dobra, na razie zostawimy tak. Przejdźmy do budowy. <laughs> Nie wiem, czy mi starczy pieniędzy na piętro, bo chciałabym zrobić tutaj piętro. Tu się wchodzi, to może bym tak zaczęła. O Jezu, a czemu to tak się zrobiło dziwnie? Bym zrobiła standardzik, czyli o klocek, jak to zwą. I tu bym zrobiła może na trzy i połączyła sobą. Mhm. Jest raczej okej. No i okej. Zobaczymy, co my mamy tutaj z kolumn. To zostanę przy tych kolumnach i też nie chcę ich za dużo dać, no bo ona jedna kosztuje sto dziewięćdziesiąt simoleonów. Dobra, dwie kolumny z tej strony i być może tu chcę kolumnę. O, to dobre pytanie. Też w ogóle może zmniejszymy ten domek, <laughs> bo coraz mniej pieniędzy mamy. I właśnie, bym zrobiła coś... Zrobimy takie wycięcie na razie. Niech będzie. Górę bym też chciała. Znowuż mnie to denerwuje, że o, muszę dodać tutaj tak ścianę, żeby mi to zaliczyło, że to jest no dom. Się tak zastanawiam, czy robić jeszcze piętro, czy po prostu od razu iść do dachu. O, zrobimy tak. Na pewno bym go chciała zmniejszyć. Powiedzmy, że dach no, wstępny mamy. Może jeszcze dodam takie urozmaicenia. Tak, właśnie daszek z tej strony. Dobra, ale ja bym go przedłużyła. No i tutaj nie ukrywam, żebym dodała coś takiego pikuśnego. Tak samo z drugiej strony. I jeszcze jeden dach. No, troszkę to dziwnie wygląda. Może jeszcze inaczej w sumie. Tak, żeby też po tej stronie był jakiś wzorek stworzony z dachu. No, coś takiego. No, czy to fajnie wygląda? No nie wiem, ale zauważyłam, że jest jakiś taki trend. Czy to mi się podoba? No nie do końca. Ewentualnie po prostu ten dach usunąć. O, tu wstawić okno. To jest plan. Chciałam tutaj, wiecie, okrągłe okno dać właśnie takie z tym, z tą żaluzją jakby. No ale że nie mamy okrągłego okna, to może damy te okno. Może coś właśnie z zielonym, może coś z kolorem podziałamy tutaj. O, no i z drugiej strony tak samo. Dać do góry, troszkę teraz w dół jednak. No i powinno być tak samo z drugiej strony. Powiedzmy, że jest. Ewentualnie później się tam zmieni kolor, ale on jest, on jest z tego co widzę zaokrąglony. Tak, ten dach jest zaokrąglony. To może u nas też zaokrąglimy dach. Chociaż no nie wiem, czy to będzie u mnie pasowało. Nie chcę za bardzo tutaj przesadzać. Tragedii nie ma. To może też zaokrąglimy. I wtedy daszek ten jaśniutki można zrobić. Jest ok, ale Ten kolor znowuż mi nie pasuje. No dobra, to jednak z czerwonym podziałamy. Mamy takie ozdoby na dach, ale mi tu w sumie już nie pasują. Dokładnie tego szukałam. Mamy, w sensie to jest, jak to się nazywa? Obrzeża dachu. Myślałam, że z dachem pójdzie gorzej, a jest przyzwoicie. <laughs> A te serduszka jakby dodać? To nie wiem, czy to, to, to nie za bardzo kiczowato by wyglądało. I tu bym zrobiła może takie większe drzwi, ewentualnie coś takiego mniejszego. Dobra, wiecie co, chyba ten czerwony to tylko tu był. Chyba ten odcień. Tak, to był ten. Tutaj mamy takie okno. Tu z czerwonym nic nie widzę, żeby było. Od razu mi się przypomina, o Jezu, teraz nie wiem, czy to był dodatek, czy to jaka, jakby oddzielna wersja dwójki. Też coś właśnie było z wyspiarskim życiem. Już nie, nawet nie pamiętam, jak to się do końca nazywało, ale no, próbuję właśnie zbudować coś na podobę tamtych domków. Wiecie co, z jednej strony chciałabym dodać te drzwi, bo mi się podobają, wiecie, nowoczesny styl, ale z drugiej strony postawiła na te drzwi i ewentualnie tu dać te drzwi. O, tu coś będzie pewnie z czerwonym. Z czerwonym nic akurat tutaj nie ma, no ale można, o, dodać tak tu drzwi, a z tej strony, no jednak te przesuwane. Mamy drewno i lawowe bańki. No dobra, to damy te lawowe bańki. Chciałam tutaj dać płot. Jedyne z czerwonym, no to mamy, to już mi się nie podoba i chyba staniemy na tym płocie. Mhm. Dobra, tak samo tutaj zaraz to obkrążymy. Dobra, a jak tam obręcz? Obręcz mamy jedną, by mi nie pasowała nawet żadna obręcz, to nieważne. dwieście trzydzieści simoleonów. Można jednego dać tu, ewentualnie później się go usunie, jak <laughs> będzie nam brakowało pieniędzy. Można przejść do okien. Zacznijmy od tych okien. To okno gdzieś do łazienki damy. Staniemy przy tych oknach. Szkoda, że nie ma samego takiego otwartego okna, takiego kwadraciku. Inaczej. Też to fajnie wygląda, dobra. Mniej więcej się rozeznałam tu. Czy mamy coś jeszcze? Markizę można tu dać? Nie, bo tu dach mamy ten włochaty. <clears throat> Więc można przejść teraz do środka, do wewnątrz. Włączę sobie kratki. To tak, tu się wchodzi. Tu bym możliwe, że zrobiła jakąś małą łazienkę, może dużą łazienkę, a może sypialnię. Kuchnię bym tutaj strzeliła, ale taką, wiecie, otwartą, albo nie wiem, jadalnię otwartą. Zrobimy z tymi oknami. Myk. Tyłka nie urywa, ale mogło być gorzej. To tak, tu będzie kuchnia. Zrobimy o taką łazienkę. No taki, wiecie, starter, domek dla jednego sima. Myślę, że chyba tak go zostawimy. Takie rozmieszczenie.
Będzie może szafa. No ale znowuż tu jest tak pusto. I może dodam tu jednak takie okno w miarę pasujące. Jakieś kwiatki by się tutaj przydały. Trzeba pomalować ściany od zewnątrz. No i tutaj się zaczyna makabra. Jakby zrobić po prostu o tej tapecie, bo to jest tapeta. Zostaniemy przy tej tapecie. Ładnie to wygląda moim zdaniem. Drzwi mamy niestety tylko jedne. To jednak nie mamy jednych. Tu by może się wchodziło do tej sypialni. Najważniejsze mamy. Tak, blaty mamy jedne. Coś z niebieskim podziałamy, żeby nie było monotonnie. I wiecie co, ja wpadłam jeszcze na inny pomysł. Tu jednak zrobimy naszą, powiedzmy, sypialnię. A tu bym zmniejszyła. No, ale teraz jest problem, bo czy tu kuchnia mi się zmieści? Teraz <laughs> możemy przejść do kuchni w końcu. Mamy ten blat. Z tej strony byśmy dali lodówkę. Czy mamy coś z urządzeń? Miska na kawę. Aha, ma tylko jeden kolor, rozumiem. Pojemnik na odpad. Go bym dała z tej strony gdzieś. I wiecie, jak już robimy z tym niebieskim, to może tutaj też zmienię na ten niebieski. Żebym dodała jakąś skrzynkę. I tutaj skrzynki mi nie pasują kompletnie, bo to jest bardziej taka wiejskiej sielanki skrzynka pocztowa, taka nowoczesna, jakby z San Myshuno. Staniemy przy niej, obok kosza, więc trzeba coś wybrać z podstawy. Coś taniego, może później się to zmieni. Ona ma coś tam niebieskie, więc pasuje tutaj idealnie. Kuchnia mała, no ale cóż. A czy są szafki? Nie ma szafek. Sprzęty do nurkowania. Może ja już sobie wyciągnę te półeczki. A jakby taką półeczkę dać? Mamy jednak półkę. O, nawet parę półek. Mamy tu stolik taki i chciałam go właśnie, możliwe, że gdzieś tu dać. A jakby to pomieszać ze sobą? Nie jest to głupie. Właśnie, bo ja chciałam okap tutaj dać. Chyba ten biały. Dobra, zrobiłam coś takiego. Po prostu tu nie dałam żadnej szafki, półki, tak. Tu dałam nad lodówką. Kuchnia raczej jest spoko. W kuchni jeszcze damy tą lampę na środku. Usuniemy tą małą. Tu mi czegoś brakuje. Raczej tu jakiegoś kwiatka damy. O, ten jest śliczny, ale jakby go pomniejszyć. Nie, jednak muszę tego dać. Od razu lepiej. Tu w sumie pasuje ta półka na jakieś takie szpargały. Tu chciałam dać szafę, ale szafy nie mamy niestety, więc damy komodę. Komoda jest spoko. Z tej strony może jakiś obraz damy, może telewizor, chociaż przechodzimy do łazienki. Mamy na szczęście tutaj wannę, prysznic, ale nie mamy kibelka w jasnym kolorze. Może po tej stronie umywalkę, a kibelek, no wezmę z gry podstawowej. Tymi dodatkami bardziej mi się właśnie kojarzy z tym wyspiarskim życiem. Może tak damy. Przejdziemy może do sypialni. Te łóżko strasznie mi się podoba, ale jest strasznie drogie. Takie różowiutkie, patrzcie. Chyba zostanę przy tym. To będzie chyba najdroższa rzecz stąd. Mamy piękny leżak. Jeszcze w tym niebieskim kolorze. Mhm. Ten mniejszy odpowiednik chyba odpowiednik pasuje do tego leżaczka, więc na razie go tutaj zostawię. Dobra, wracamy Do sypialni, bo znowu przeskakuję. W sypialni może bym dała też jakiś fotel. Coś różowego właśnie. O, no i chyba znalazłam. Chyba że takie różowe krzesło. Dodałabym na pewno... Aha, nie dodałabym, bo nawet nie ma miejsca na szafki nocne. No ale taki stolik tutaj gdzieś może. Bardziej, o, coś takiego zamiast tej pufy. Tylko bardziej na środku. Nie wystaje, nie wystaje, jest spoko. Dobra, z grubsza wszystko mamy, oprócz jeszcze oświetlenia, o tym ciągle zapominam. Może tu będzie jakiś obraz po środku. Tu może damy lustro i chyba to powinno starczyć. Tu usuniemy od razu, ale ona tyle daje światła, że nic nie daje. <laughs> No i jakiś to swój urok ma. Dobra, na razie to tak zostawimy. Na zewnątrz strasznie bym chciała dać tą lampę stojącą. Też nie wiem, jakie ch- chciałabym tutaj ułożenie mieć. Może zrezygnujemy z, z tej dużej sofy. Damy jeden tu. Po środku ten stolik kawowy. Wiecie, dla znajomych czy coś w sam raz. Może jeden jeszcze tutaj. Można dać tą lampę. Czyli z tego rezygnujemy. Tu damy jeszcze jeden leżak. To chyba raczej zostawimy tak, jak jest. Ale z oświetlenia jeszcze widziałam, że jest, no, podświetlona miska na kawę. Tu mi tu strasznie pasuje. O, jeszcze tak z kosem. Tu na środku dałabym właśnie tą świecę liściastą. Tylko o, niebieską, żeby to tak pasowało w naszej koncepcji. Jak starczy nam kasy, to jeszcze będę chciała dodać tą kolumnę po tej stronie, po tej i tutaj, żeby uzupełnić. O, znowu fundamenty mi się popsuły. No i teraz nieszczęsne ściany i podłogi trzeba pomalować. Tu mamy naturalne kształty i to mi tak bardziej właśnie wyglądało jako kafle do łazienki. Umieścimy je oczywiście, tylko może właśnie w takim siwym bardziej kolorze, ale odejdziemy od tego na pewno. O Jezu, nie wiem, ja chyba ślepa jestem. To jest bardziej taki niebieski czy czarny? Mam nadzieję, że bardziej taki czarny. Okej, łazienka jest. Te są ładniejsze moim zdaniem, więc wybieramy je w tym kolorze, ale o, odwrócone. Tak samo w sypialni. Jakoś to już zaczyna wyglądać. Czym to się różni? Bo nie wiem. Żeglarz, spacer po desce. Mhm. Aha, bo to chyba są inne kolory, tak? W kuchni może bym poszalała z niebieskim. To okej wygląda, powiedzmy. Dobra, pstrokato to trochę wygląda, ja wiem. <laughs> Zmienię tu na jednolity z tej strony. Idziemy do sypialni. W sypialni jest, no trudno. Nie mamy różowego, a chciałam chociaż jedną ścianę zrobić różową. Chyba że kafle? Nie. Naturalne kryształy nie mają różowego. Nie, to nie pasuje do siebie. Chyba że coś takiego. Z drugiej strony. Zostawiam to tak. No i aktualnie mamy jedenaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt trzy simoleony. Można już dekorować, dokończać ten domek. Tu mi czegoś brakuje, no ale to zaraz pewnie w dekoracjach coś dodamy. Ten kwiatek mi się strasznie podoba. Ja bym go w ogóle umieściła tu, bo on jest zielono-różowy. Pasuje mi to vibe'em właśnie do sypialni naszej. Chciałabym go dodać tutaj w rogu, ale wtedy simy nie mogły tutaj przejść, więc jednak no, to jest głupi pomysł. Zobaczymy ogólnie, co mamy. Fierany. Mhm. Firankę może bym dała, ale o tą. Ta mi strasznie się podoba. Lustra. Nie mamy luster, a chciałam dodać. To chociaż z gry podstawowej damy jak do łazienki, żeby po prostu było. I wracamy do samego wyspiarskiego życia. Dobra, z kwiatków. Z kwiatków mamy bardzo mało rzeczy. A jakbym to zmniejszyła i po prostu na dziewiątce dała o tu, ale to daje ten poświt. Ale dobra, już tam walić. Tylko trzeba jakoś ustawić tak, żeby on... Czy on nie lewituje mi? O Jezu, kwiat mi się zgubił. Dobra, raczej mi nie lewituje. Lubię dbać o takie szczegóły. Tego kwiatka daliśmy już tu. Jakbym jeszcze go dała gdzieś może koło lampy, to już chyba by było za dużo. Swoistę, chyba tak to się odmienia. Dałabym właśnie koło, obok tej lampy. Na wejściu bym dała i lampę obok. Z obrazów nic nie mamy? Sobie żartujecie chyba. To nieźle. Pasuje mi tu. Firanka w sypialni jest. Tu może bym dała coś takiego właśnie mniejszego. I niebieskiego. Czy z różowym chcę mieszać? Nie do końca. O Jezu, znowu muszę okno na razie powywalać. Próbujemy na razie tak dać. Na razie to połączę ze sobą. Jak to teraz się prezentuje? Jest lepiej. Tak to raczej zostawimy. Łazienka. W łazience damy taką dużą. No i znowu nie wiem, jaka to jest różnica. Aha, w cenie chyba. Wiecie, zawsze to jest jakiś dodatek, nie? <laughs> Do tej łazienki. Dobra, raczej z fieranek to wszystko. W ogóle z tej strony jak to ładnie wygląda, bo firanka ta różowa jest na środku, a po bokach jest ten materiał od łóżka. Jakieś wazony. Dokładnie, może je tu damy. To jest w ogóle fajne. Dobra, wazony, takie różne rzeczy z rzeźb mamy już umieszczone i właśnie wentylator sufitowy. No, myślę, żeby go dać nawet tutaj gdzieś po środku. Jeden starczy, nie szalejmy. Dywany. Jeden pod łóżko, ale jest ten śliczny, o matko, do kuchni idealny. Coś na wejście bym oczywiście dała, a niech będzie. W łazience, czy ja chcę jakiś dywan w łazience? Może coś z tym dywanem. Jest śliczny, śliczne ma wzory. Czy pasuje? Nie wiem, ale zostawimy go. Odbiegamy od standardów. Dobra, łyżka, widelec. No dobra, łyżka, widelec. Jakby to zmniejszyć i dać? Fajnie by to wyglądało. Ten zwój bym dała do sypialni, bo tam, tak jak mówiłam, jest tu miejsce. Inaczej, damy tu po prostu tą maskę, czy tam, no nie wiem. A tu może właśnie jakąś rybkę, Tą wędkę. <laughs> Dobra, zostawimy to tak. Na zewnątrz dam koło ratunkowe wiszące i z tego to chyba wszystko. Nie ma już nic ciekawego, dlatego że to są po prostu jakieś skrzynie zakopane na brzegu. No, wrak okrętu na przykład. Gdzie to w ogóle by nam zajęło całą praktycznie działkę. To jest śliczne. Dałabym to do kuchni. Wróg tutaj. Dobra, pasuje mi. Co to jest? Znalazłam tutaj coś takiego jak przejrzysty kryształ. Czy mogę to tu umieścić? Mogę! <laughs> Mogę to tu umieścić i wiecie co? Ja robię nową po prostu podłogę na naszym tarasie. Nie! Trudno. Muszę to przedłużyć, żeby mi to pasowało. Wiem, że to mnie dużo pieniędzy kosztuje, ale to jest cudowne. Taki taras. Hm, marzenie. Nie no, luks. Ładnie to wygląda, <laughs> powiem wam. A, i to jest ta właśnie ścianka, co ja się tak zastanawiałam, czy to, to, to jest jakaś nowość. Jest parawan ogólnie. To jest w ogóle kosmos, to mi się tak podoba. <laughs> Może w środku to dodam? Jako taka, wiecie, ozdoba po prostu. Jeszcze biała. Ej, to nie jest głupi pomysł. No i cud miód. To bym w ogóle zmniejszyła, bo jest no, za duże. Mega mi się podoba ten domek. Dalej mi czegoś tu brakuje, ale nie wiem, może coś z debuga dam. O, kajak przecież mamy. Ja usunę to i dam ten kajak. No i dobra, ten kajak to całe nasze pieniądze pochłonął. Ej, podoba mi się. A czemu tu, tu mi się tak zrobiło dziwnie? Teraz zacznę dodawać tam różne rzeczy, dodatki z debuga. Dobrze wiecie, o co mi chodzi. Widzimy się zaraz.
Fifteen minutes later.
No i dobra, jestem po przerwie. Yy, tak, tak ozdobiłam właśnie domek z zewnątrz. Yy, tutaj zrobiłam taki kącik rybacki, ogrodniczy. Dałam tutaj rybki, tutaj rybki wiszą. <laughs> Tutaj zrobiłam takiego kamyczka ozdobnego. Tutaj dałam palemki świecące z tymi. Tutaj są takie kamyczki prowadzące do domu. W środku nic nie zmieniałam, nic nie dodawałam. No, także tak to się prezentuje. Jeszcze zobaczę, czy wszystko jest funkcjonalne. To ja z wami... O Jezu, to, to jest takie ten podpalane? Ale fajnie to wygląda. No dobra, raczej to powinno być wszystko funkcjonalne. Ja mogę się w sumie z wami żegnać. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić nowych filmów. Zapraszam do lajkowania tego filmu. Będę wam bardzo wdzięczna. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć!